Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o typowo babskich rzeczach, o kosmetykach oraz o kwiatach doniczkowych. I tak, ja wiem, kwiaty doniczkowe i mój kanał, coś tu jest nie tak, pomyślicie. Ja nie umiem dbać o kwiaty, <laughs> mówiłam Wam to niejednokrotnie, ale pomyślałam, że no chyba czas najwyższy wzbogacić ten mój salon o odrobinę zieleni i natrafiłam na fajne i tanie okazy, o których Wam opowiem. Mam nadzieję, że wyjdzie mi ich pielęgnacja, mam nadzieję, że dam sobie z tym radę. Także taki luźny, pogadankowy vlog, typowo babski. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Zaczniemy sobie od kosmetyków i zacznę może od tego, że te produkty w dużej mierze pokazywałam Wam już na Instagramie. Nie kupiłam ich od razu, wiecie, wszystko naraz, tylko po prostu jakiś czas mi zajęło, żeby te nowości tutaj zebrać. Ale jeżeli trafiam na fajne okazje, fajne rzeczy, jakieś promocje i tak dalej, to często dzielę się tym z Wami właśnie na Instagramie, także jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to serdecznie Was do tego zachęcam. Tam jestem codziennie, więc też łatwiej mi tam po prostu utrzymywać z Wami jakiś kontakt, no bo tak jak mówię, dzień w dzień po prostu tam jestem, także tutaj macie mój nick, gdzieś na dole Wam się wyświetli. I co, ja może już po prostu przejdę do rzeczy, a mianowicie do produktów marki Isana. Tak, dwie rzeczy, słuchajcie, marki Isana, nowe. Ja ich wcześniej nie widziałam. Może Wy wiecie, czy one były w ofercie już jakiś czas, czy nie. Dla mnie jest to nawet właśnie nowość na sklepowych półkach. I pierwsza rzecz to odżywka w sprayu, właśnie z Isany, z trzema olejkami do włosów bardzo suchych. Ja nie mogę na ten moment powiedzieć, że mam włosy jakoś strasznie suche i zresztą wydaje mi się na przestrzeni ostatnich filmów, że wyglądają one lepiej. Też wiecie, w dotyku i w codziennej pielęgnacji widzę, dostrzegam, że są w lepszej kondycji niż były. No i taka odżywka właśnie w sprayu to jest jeden z wielu kroków, które teraz właśnie w mojej pielęgnacji włosów są. Od jakiegoś miesiąca testuję totalnie inną pielęgnację, totalnie inaczej dbam o włosy. Kosmetyków jakoś specjalnie nie zmieniłam, ale po prostu całe podejście do tego, tak? Więc jeżeli zobaczę, że ta pielęgnacja się sprawdza, to za jakiś czas Wam oczywiście nagram taki update pielęgnacyjny. Ale tak, no widzę na ten moment, że jest znacznie lepiej, jeśli chodzi o takie odżywki w sprayu. Ja je używam na takie mokre, wilgotne włosy przed rozczesaniem. Po umyciu, ale przed rozczesaniem i na samym końcu spryskuję taką gotową już fryzurę też taką odżywką, żeby nadać jej dodatkowo blask.
Wydaje mi się, że to naprawdę się fajnie sprawdza. Ta odżywka nie przeciąża włosów. Ja używam jej tak mniej więcej od ucha do końca, czyli nie pryskam tutaj, gdzie jest skóra głowy, żeby, wiecie, żeby to po prostu nie było jakiś taki przyklap <laughs> na głowie, tylko żeby to ładnie wyglądało. No i myślę, że właśnie ta część włosów wymaga jednak większego nawilżenia. Także w taki sposób jej używam. Miałam ostatnio chyba markę Nivea, też się bardzo fajnie sprawdzała, a teraz chciałam tak naprawdę kupić z Gliskura, ale jej nie zobaczyłam, a zobaczyłam tę. Ta kosztuje jakieś 10 zł, więc w ogóle dwa razy taniej niż Gliskur. No to mówię, dobra, czemu nie, próbujemy i naprawdę po tych pierwszych testach już Wam powiem, że jest to produkt godny uwagi. Druga rzecz, również Isana i również włosy, to produkt, o którym totalnie zapomniałam, dopóki go właśnie nie zobaczyłam na sklepowej półce, czyli spray termoochronny. Ja kiedyś miałam spray termoochronny, to było chyba z marki Avon, tak mi się wydaje. I no, myślę, że jest to taki produkt, który naprawdę każda z nas powinna mieć. Może nie jest to produkt taki, wiecie, do jakiegoś nagminnego użytku. Ten w ogóle też zauważyłam, że w składzie, czekajcie, tak, na drugim miejscu ma alkohol, więc on też nie pomoże nam jakoś specjalnie nawilżać tych włosów. Ale przed jakąś taką, no, mocniejszą stylizacją, prostownica, wiecie, lokówka, to myślę, że warto użyć takiego sprayu, żeby ochronić jakoś te nasze włosy właśnie przed gorącem. I ten produkt był bardzo tani, on kosztował chyba 8 zł, a w katalogu, bo teraz w ostatnim czasie bardzo często w moich rękach jest katalog Oriflame, to nawet tam widziałam, że ten produkt kosztuje 20 zł albo i więcej, także 20 zł a 8, słuchajcie, no jeżeli można, no to czemu by nie. Także taka nowość jeszcze z Isany. I kolejna rzecz, to jest już drugie moje opakowanie tego produktu, a mowa tutaj o masce Garnier Fructis. I to są te maski, które myślę, że <laughs> bardzo dużo już osób je zna i używało. Ja odkryłam, słuchajcie, dopiero Amerykę. Wcześniej miałam chyba z Macadamia, wersję Macadamia, tak mi się wydaje, a teraz skusiłam się na wersję papaja. I tak, bardzo dużo dobrego o nich słyszałam. Niemniej byłam bardzo też zrażona do marki Garnier, bo kiedyś w przeszłości nie sprawdziły się u mnie ich produkty do włosów właśnie, więc sceptycznie podchodziłam do tej maski, ale mówię, no nie, no jak już w którymś, w którymś i w którymś filmie z kolei widzę, że dziewczyny chwalą ten produkt i że uważają, że jest to naprawdę produkt, który bije na głowę niektóre maski właśnie droższych firm, no to mówię, dobra, spróbuję, zwłaszcza że tamtą wersję Macadamia i też później tę trafiłam na promocji, czyli zapłaciłam za nią chyba właśnie niespełna 15 zł. Jakoś tak. Ona właśnie w promocji jest za fajną, fajną cenę. Tutaj mamy aż 390 ml pojemności, więc starcza naprawdę na długo.
I możemy jej używać na trzy sposoby, czyli jako odżywkę, jako maskę i jako pielęgnację bez spłukiwania. Także wiecie, taki produkt do wszystkiego tak naprawdę, jeden, nie musimy już się obstawiać w inne. I co Wam powiem, to przede wszystkim zapachy tych produktów, to jest obłęd. Druga rzecz, 98% składników pochodzenia naturalnego, też fajna sprawa, jeżeli ktoś zwraca na to uwagę. A trzecia rzecz to działanie. Faktycznie, ja tutaj zwracam honor marce Garnier, no wypuścili genialny produkt i zarówno tamta wersja, jak i ta sprawdza się u mnie fenomenalnie. Myślę, że też kondycja moich włosów w dużej mierze zasługą jest tych masek właśnie. I ja je stosuję praktycznie właśnie do każdego mycia, a myję włosy codziennie i nieraz zostawiam je na dłużej, nieraz na krócej, w zależności jak mi czas na to pozwala. Ale tak, kolejne opakowanie i mogę Wam śmiało polecić, nawet jeżeli jesteście też sceptycznie, tak jak ja wcześniej, nastawione do marki Garnier, no to tutaj myślę, że ta maska Was też nie zawiedzie, nie obciąża też włosów. Jak wiecie, ja nie mam włosów jakichś takich bujnych i w ogóle <laughs> są one raczej podatne na przetłuszczanie i cienkie, ale ich ta maska nie obciąża, więc to jest naprawdę ogromny plus. No a dodatkowo, że widać ten efekt, widać, że te włosy są po prostu w fajniejszej kondycji po użyciu takiej maski. I to były, słuchajcie, wszystkie produkty do włosów, jakie chciałam Wam pokazać, takie nowości włosowe. Teraz dwa produkty do twarzy. Idzie jesień, więc ta pielęgnacja buzi u mnie też troszeczkę z tą jesienią się zmieni. Zauważyłam, że po prostu muszę wrócić przede wszystkim do produktu, który kocham absolutnie od lat. Odkąd, jejku, byłam chyba na studiach licencjackich, jak już zaczęłam go używać, bo w liceum to chyba jeszcze nie, ale na studiach na pewno. I to jest, słuchajcie, La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. On kiedyś troszeczkę był inny, później właśnie ta wersja z tym plusikiem wkroczyła na jego miejsce, ale on cały czas, nawet właśnie w tej wersji, sprawdza się u mnie fenomenalnie. Jest to naprawdę taki, wiecie, ja też nie lubię takiego mocnego złuszczania, takiej walki i mocnej ingerencji na buzi, jednak staram się, żeby to było w miarę delikatne, bo wiem, że też moja buzia lepiej to znosi. No i ten produkt na pewno taki jest. On jest z kwasami. Te kwasy nie są tutaj bardzo mocne. Aczkolwiek tutaj już też warto, jeżeli używamy go wiosną, latem, to stosować filtry, aby uniknąć jakichś przebarwień. Natomiast jesienią, zimą też oczywiście filtry się przydadzą, gdy mamy słoneczny dzień, ale mimo wszystko bezpiecznie jest go używać, jeżeli macie cerę wrażliwą właśnie na tego typu produkty. I tutaj mam 40 ml, on kosztuje ponad 50 zł teraz. I co? No i tak, ja go bardzo lubię. Walka, słuchajcie, z wypryskami, z rozszerzonymi i zapchanymi porami, także to, co po prostu każda z nas, myślę, ma na skórze, chociaż może jest ktoś, kto tego nie ma i każda z nas chce z tym walczyć, także ten krem w taki delikatny sposób to robi i co ciekawe, można go też używać pod makijaż i tak jak mówię, od lat go lubię, od lat, jak ktoś mnie pamięta jeszcze ze wcześniejszych filmów, których już nie ma u mnie na kanale, to wiecie, że Wam go polecałam i jak widzicie, stosuję do dziś i super się u mnie sprawdza. Kolejna rzecz to jest miniatura, to jest 100 ml pojemności i jest to tonik marki Pixi. Ja wiem, że wszędzie jest już przesyt tej marki, bo oni mają niesamowicie rozszerzony PR, do wielu blogerek i vlogerek docierają ze swoimi produktami. Niemniej mnie zainteresował ten tonik właśnie, czyli z kwasem glikolowym 5%, ale mówię, zobaczę najpierw miniaturę. Tak jak mówię, moja cera nie lubi takiego efektu wow, jak się bombarduje po prostu jakimiś mocnymi rzeczami, więc nie wiedziałam, jak to się u mnie sprawdzi, ale sprawdza się ok, działa naprawdę w delikatny sposób i w połączeniu z tym produktem nie robię sobie krzywdy. To jest tutaj, myślę, bardzo znaczące. Używam go raz dziennie, rano używam innego toniku bez kwasów, jego używam na wieczór, także sprawdza się póki co, ale tak jak mówię, wolałam na początek zdecydować się na tę mniejszą wersję. Więcej Wam nie powiem, no bo jak widzicie, jestem na samym początku testów, także zobaczymy, jak to będzie później. I dwa produkty kolorowe. Mówię do Was już tak długo, streszczam się, bo jeszcze musimy pogadać o kwiatkach. Dwa produkty z kolorówki to po pierwsze drugie opakowanie już korektora marki Eveline. Ja wcześniej bardzo lubiłam korektor. Najpierw MAC, jego już wycofali, słuchajcie, ten z MAC'a, który ja lubiłam, nie pamiętam nazwy. Później miałam z MAC'a Studio Fix, też do przetestowania. Był ok, ale wiecie, jednak korektory w MAC kosztują znacznie, znacznie więcej niż chociażby ten. Ale przez długi okres czasu używałam też korektora Collection. Też się u mnie fajnie sprawdzał, ale Collection trzeba zamawiać przez internet. Nieraz się o tym zapomina, wiecie, nie ma do niego takiego łatwego dostępu. Więc szukałam czegoś, co może właśnie jest w drogerii, a co się u mnie sprawdzi. No i tutaj mamy właśnie Eveline. Lubię produkty Eveline. Nie są to jakieś takie górnolotne produkty, które utrzymają się na pewno przez, wiecie, 100 godzin w tańcu, w deszczu i wszędzie. Ale są lekkie, nie ciemnieją, to jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ nie cierpię, gdy podkład ciemnieje na buzi, bo u mnie to jest po prostu od razu ta różnica widoczna. Ja mam jasną karnację, po prostu nie cierpię tego. No i dobrze się trzymam, jak na takie normalne użytkowanie, wiecie, makijaż na dzień, wieczorem zmywamy, to naprawdę nie mam mu nic do zarzucenia. Ja jestem w odcieniu, słuchajcie, 01 Light.
I czy to jest jakiś, co to jest, słuchajcie, Long Lasting Formula, 24 godziny, Liquid Camouflage, o, taka seria, Liquid Camouflage. On ma taką pacynkę do nakładania. Ja używam go głównie pod oczy, także sprawdza się u mnie. W ogóle ten odcień na początku mnie troszkę przeraził, on jest strasznie żółty, ale gdzieś jednak fajnie umie się ten korektor z moim podkładem stopić, nie wiem, tak ujednolicić i wiecie, nic mi się tutaj, zresztą teraz widzicie nawet na filmie, nic mi się tutaj tak nie odznacza na żółto, nie jest to jakiś inny kolor, naprawdę wygląda to bardzo dobrze. I korektor kosztuje bez promocji w Rossmannie jakieś 20 parę złotych. I ostatnio tyle za niego zapłaciłam, nie było żadnej oferty na niego ciekawej, więc no ale mimo wszystko za 20 złotych jest naprawdę fajny produkt i dość wydajny, muszę Wam powiedzieć. A ostatnia rzecz, to jest też rzecz pokroju tej, czyli coś, co kocham od lat. Jeżeli ktoś jest ze mną dłużej, to wie, że moje kreski, o które ostatnio dostaję coraz więcej pytań, bo zdaję sobie sprawę, że przychodzą tutaj osoby nowe i zawsze pytają właśnie, czym robię kreski. No i przychodzę też tutaj między innymi do tych osób z odpowiedzią. Jest to eyeliner w żelu marki Maybelline, który ma też w zestawie taki pędzelek. Ja tego pędzelka nie używam, on jest dla mnie po prostu zbyt gruby i ciężko mi się nim pracuje. Mam swój, nawet nie pamiętam jakiej marki, on jest taki skośny, ścięty, cienki pędzelek do eyelinera właśnie. No i dzięki temu sobie tworzę właśnie tę moją kreskę. Co ciekawe, ja totalnie nie potrafię zrobić kreski takim eyelinerem w pisaku. Próbowałam naprawdę niejednokrotnie przeróżnymi. No nie, nie wychodzi mi to po prostu, a ten sprawdza się u mnie od lat. Co ciekawe, ten produkt nie wysycha tak szybko. Nawet jeśli zrobi się na nim taka twardsza skorupka, to ja, słuchajcie, ścieram ją wacikiem i pod spodem on znowu jest taki fajny do użycia. Także w taki sposób go używam i bywa, że naprawdę mam go, ojej, prawie rok albo rok, no. To na pewno. Także to nie jest taki produkt, który właśnie zaraz wyschnie i już nie możecie z niego skorzystać, tylko praktycznie do końca jesteście w stanie go zużyć. Uwielbiam ten eyeliner. Ja kupuję odcień czarny. Zdaje się, że są jeszcze chyba inne odcienie, nie pamiętam jakie. No ale u mnie oczywiście absolutnie czarny. Kosztuje w cenie regularnej w Rossmannie ponad 30 zł, ale ostatnio, i to też Wam właśnie na Instastory wspominałam, był za 18 zł, także super sprawa. Być może, że na internecie jest taniej, nie wiem, ale ja go kupuję raz na jakiś czas, więc z reguły wtedy po prostu tam, gdzie jestem, czy to Rossmann, czy to Natura, czy to Hebe, tam, gdzie jest szafa Maybelline, to po niego sięgam. No i takie oto moje cudo. Dobra, przechodzimy sobie do kwiatów.
I teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do kwiatów. Pierwszego kwiatuszka pokażę Wam tutaj, bo zmieści mi się on w kadrze. Do drugiego będziemy musieli podejść za chwileczkę. I tak, pierwszy kwiat to, słuchajcie, tadam, monstera. Mini monstera. <laughs> Ona jest naprawdę mega malutka, ale słuchajcie, historia z monsterą jest taka, że ja od dłuższego czasu chciałam ją mieć i zastanawiałam się, czy kupić sobie taką dużą. Ja wiem, że to nie są może jakieś spektakularne koszta, bo gdzieś tam do 100 zł już ją kupimy, ale wierzcie mi, że u mnie naprawdę sporo kwiatów poległo. Aloes, rośliny jakieś kaktusowate. Nieraz osoby mi, które na przykład podarowały mi daną roślinę, mówiły na bank, na bank ona u Ciebie przeżyje, po prostu nie ma opcji, że ją uśmiercisz. No i co? Nie przeżyła. <laughs> Przeżyły u mnie jedynie szable, mam je, tak jak Wam wspominałam chyba nawet w ostatnim filmie, 2 lata już. No to one żyją, mają się całkiem okej, chociaż miały jakieś takie różne momenty, że już myślałam, że nic z tego, ale te kwiaty po prostu, nie wiem, same odbijają, same funkcjonują jakoś w jakiś cudowny, magiczny sposób. Na monstera nie wiem, też mówią, że ona nie jest za bardzo wymagająca, ale kto wie, kto wie. I tak, tę mini monsterę zakupiłam w Biedronce za, uwaga, 11,99. Ona się będzie rozrastać, mam nadzieję, że ja jej krzywdy nie zrobię. Teraz mam do niej taką osłonkę, która średnio mi tu pasuje, ale już zamówiłam nową na AliExpress, więc pewnie na nią troszeczkę poczekam. Natomiast, no póki co nie zwracajmy uwagi na osłonkę. Mamy tutaj piękną monsterkę. Mam nadzieję, że jej będzie u mnie dobrze. Ona stoi sobie na komodzie tutaj. Mam nadzieję, że to jest odpowiednie miejsce. Troszeczkę właśnie poczytałam. Czekajcie, o. Może tak? Będziecie ją widzieć. Troszkę poczytałam właśnie, jakie miejsce będzie dla niej najodpowiedniejsze i wydaje mi się, że trafiłam. No może tak. Także w Biedronce takie oto cuda były i o tym też Wam na Instastory mówiłam. Nie wiem, jak to będzie na ten moment, no bo wiecie, jednak sporo osób na te monsterki się rzuciło, no bo za taką cenę, wierzcie mi, nigdzie ich po prostu nie znajdziemy. No, a tam, tak jak mówię na Instastory, mówię Wam na bieżąco, także koniecznie, koniecznie musicie mnie tam śledzić. Dobra, i co? Idziemy, słuchajcie, do drugiej rośliny.
O drugiej roślince powiem Wam tutaj z tego miejsca, bo ona jest duża, piękna, ale zrobię Wam jej przebitki, żebyście mogły sobie to zobaczyć. Zerkam tam, ponieważ stoi właśnie w tamtym miejscu u mnie w salonie. I mowa tutaj, słuchajcie, o fikusie. Jest to fikus z tymi drobnymi listkami, jest ich bardzo dużo, a fikus jest naprawdę olbrzymi. Nie mierzyłam go, szczerze Wam powiem, ale to jest naprawdę już taka roślina XL. Wydaje mi się, że w IKEA są, no może troszeczkę wyższe, ale takie sztuczne fikusy właśnie tego typu. Nie wiem, czy za 100 zł, czy za jakoś tak. I myślałam o niej. Ale jednak mówię, kurczę, nie wiem, jednak taką sztuczną roślinę łatwo rozpoznać. Nie wiedziałam, jak to... Ja też nie lubię do końca sztucznych roślin. No i mówię, nie, no jak to będzie wyglądało jakoś tak źle, karykaturalnie troszeczkę, no dobra, nie. I po prostu jakoś tak odpuściłam temat, ale mówię, przynajmniej to wiem, żeby <laughs> u mnie kilka lat spokojnie było, z tym już bym nie zrobiła nic. Ale słuchajcie, będąc w Biedronce, na normalnych zakupach, znowu Biedronka, natrafiłam właśnie na rośliny XL za, uwaga, 40 zł. I były to między innymi właśnie te fikusy, Yuki i jeszcze taka roślina z takimi żółtymi plamkami. Ona mi się nie do końca spodobała, była taka troszeczkę właśnie szalona, a dwa, że nie wiedziałam, co to jest i jak o nią w ogóle dbać. A ten fikus był ostatni i zostały już tylko Yuki. W tym momencie, kiedy byłam w Biedronkach chyba dwóch, też na takich normalnych zakupach spożywczych, nie widziałam już tych roślin XL. No po prostu ludzie je wymietli, no bo za 40 zł, no to naprawdę była okazja. No i co ciekawe, słuchajcie, kiedy tak przemierzałam sobie internet w celu poczytania, jak dbać o tę roślinę, gdzie najlepiej ją ustawić i tak dalej, to natrafiłam na stronę marketu Obi i tam roślina tych wymiarów, właśnie ten sam fikus, kosztował, uwaga, 175 zł. No to wiecie, <laughs> 175 zł ja bym na tego fikusa nie wydała, bo po prostu wiedziałabym, że to jakby za miesiąc nic z tych pieniędzy już nie będzie, nie będzie ani pieniędzy, ani kwiatka. A tutaj jednak za 40 zł mówię, dobra, zaszaleję. No i co, poczytałam o tym, mam nadzieję, że uda mi się go jakoś dobrze pielęgnować, że będzie mu tutaj u nas dobrze. Staram się jak mogę i wiecie, póki nie wyjeżdżamy nigdzie i tak dalej, no to robię to ja. Później może moja mama, no ale myślę, że ktoś na pewno będzie godny zaufania, kto poradzi sobie z tą roślinką. I też na Instagramie Was zapytałam o jakieś takie tipy, rady związane z tym fikusem. Też oczywiście tutaj się na Was nie zawiodłam. Kilka osób dało mi naprawdę fajne wskazówki.
Co ciekawe, on jest już u nas jakiś tydzień, no i zaczął gubić liście, ale czytałam, że to jest absolutnie normalne, no bo musi się do nowego miejsca przyzwyczaić. Ja kiedyś, dawno temu, jak jeszcze mieszkaliśmy u teściów, miałam takiego miniaturowego fikusa kupionego w IKEA. Niemniej te rośliny z IKEA, one mam wrażenie, że po przywiezieniu do domu zawsze po prostu giną. I to też nie jest tylko moje zdanie, wiele osób o tym pisało, nie wiem, czy tam mają jakieś specjalne warunki, nie wiem, ale po przywiezieniu ich do domu często jest tak, że one po prostu lada moment nikną, giną w oczach i nic się z tym już nie da zrobić. No i tamten fikus też tak po prostu momentalnie obleciało z niego wszystkie, absolutnie wszystkie liście. No i dziękuję bardzo, nie było co zbierać. No z tym jest inaczej, te liście odpadają codziennie, ale bardzo pojedynczo, nawet nie codziennie, słuchajcie, skłamałabym, jakbym powiedziała, że codziennie, ale jest to naprawdę po kilka sztuk, więc wydaje mi się, że jest to inna roślina, że może damy radę. Także nie zapeszam. Kończę moje gadanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tutaj dzisiaj czas. Koniecznie dajcie znać, czy miałyście któryś z tych produktów, które Wam dzisiaj pokazałam i oczywiście jakieś triki, jeżeli macie na monsterkę czy na fikusa, też przydadzą się, są dla mnie na wagę złota. Także tymczasem ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnych filmach.